ZumiWideo prezentuje.
Witamy w IBM. Jesteśmy dostawcą szerokiej gamy usług, oprogramowania i sprzętu IT. Głównym obszarem naszej działalności są kompleksowe rozwiązania, które pomagają utrzymać ciągłość biznesową i bezpieczeństwo IT, zarządzać relacjami z klientami, oszczędzać energię, ułatwiają współpracę i komunikację oraz optymalizują procesy informatyczne. Lata współpracy z partnerami handlowymi zaowocowały doświadczeniem i wiedzą, dzięki którym razem możemy lepiej i efektywniej docierać do klientów. Znamy specyfikę dzisiejszego biznesu oraz charakterystykę zarówno dużych, jak również średnich i bardzo małych firm. Od dziesięcioleci jesteśmy liderem w zakresie wspierania innowacyjności. Wspólnie z partnerami handlowymi pomagamy wprowadzać nowe pomysły w życie oraz realizujemy misję budowy mądrzejszego świata.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.